Kredowej Góry, Legenda 17. Parafialny. W uznaniu zasług rycerstwa chorągwi chełmskiej spod znaku białego niedźwiedzia między dwoma drzewami w polu czerwonym i na pamiątkę szczęśliwego zwycięstwa grunwaldzkiego na miejscu wcześniejszego kościoła drewnianego wzniesionego przez księcia sandomierskiego Bolesława Wstydliwego w roku 1417 król Władysław Jagiełło ufundował w Chełmie kościół katedralny pod wezwaniem Rozesłania Świętych Apostołów, których święto obchodzone jest właśnie w idy lipcowe, rocznicę sławetnej Wiktorii. Ta drewniana świątynia spłonęła jednak w pożarze miasta. Spłonęły wówczas także pobliski kościół i klasztor ojców dominikanów, po czym dominikanie opuścili Chełm, zgliszcza zabudowań klasztornych wydzierżawiła gmina żydowska, a na ich fundamentach stanęła synagoga. Kościół pod wezwaniem Rozesłania Świętych Apostołów odbudowano w roku 1585 z fundacji starosty Jana Łaszcza i biskupa Jana Pilchowskiego. Prawie 100 lat później przybyli tu ojcowie pijarzy, których do Chełma ze Scholarum Piarum w Ołomuńcu na Morawach z misją prowadzenia w Chełmie szkoły dla młodzieży świeckiej sprowadzili biskup Tomasz Leżeński i sufragan chełmski Mikołaj Świrski z Romanowa. Do prowadzonego przez pijarów kolegium w Chełmie uczęszczało 200 uczniów. Program nauczania obejmował łacinę, retorykę, poetykę i religię oraz język niemiecki i francuski. Funkcjonował teatr uczniowski. Księgozbiór biblioteki kolegium liczył 1497 tomów z filozofii, historii, medycyny, prawa, teologii oraz literatury pięknej. Z fundacji biskupa Mikołaja Świrskiego w roku 1720 architekt Dominik Belotti oraz Jan Rosochalski zrealizowali budowę istniejącego do dziś gmachu Kolegium Pijarskiego. Jednak budynek kościoła, zniszczony po pożarach w czasie wojen kozackich i potopie szwedzkim, z powodu pękających murów i groźby zawalenia musiano rozebrać. W roku 1735 rozpoczęto budowę nowego kościoła, którego fundatorami byli marszałek wielki koronny Wacław Rzewuski oraz Marianna z Radzimińskich Wolska, która wcześniej wraz z mężem Andrzejem ufundowała także kościół i klasztor ojców reformatów. Projekt nowego kościoła wykonał włoski architekt Paweł Fontana, a wykonawcami byli Tomasz Rezler i Gottfried Schulz.
W akcie erekcyjnym czytamy: Ad majorem Dei Gloriam, najwyższego kapłana Benedykta XIV, króla Polski Augusta III, wizytatora apostolskiego Cypriana Komorowskiego i rektora kolegium Daniela Kamińskiego, pierwszy ten kamień położył Antoni Borowski, dziekan chełmski i prepozyt kumowski, dnia 15 kwietnia 1753 roku. W szybkim czasie powstała świątynia trójnawowa o imponującej architekturze baroku typu centralno-podłużnego, na rzucie wydłużonego ośmioboku. Przy frontonie od strony północnej w narożnikach fasady dwie kwadratowe wieże, skośnie usytuowane. Sama fasada dwukondygnacyjna. Dach nad nawą ośmiospadowy, strzelisty, z sześcioboczną ażurową wieżyczką na sygnaturkę z latarnią nakrytą cebulastym hełmem. Na szczycie nad kulą krzyż. Dach nad kaplicami i zakrystiami dwuspadowy. Hełmy wież czteropołaciowe o ściętych narożach, zakończone również krzyżami na kulach. Nawa główna wyniosła, ośmioboczna, otoczona obejściem utworzonym z prostokątnych, odcinkowo zamkniętych ramion na osi poprzecznej. Wokół niej cztery prostokątne kaplice, prezbiterium ma kształt prostokąta zamknięty absydą. Po bokach dwie zakrystie. Nad nimi na piętrze loże, do których prowadzą metalowe lane schody. Z przedsionka drewniane schody prowadzą na wieżę dzwonów, zaś metalowe na chór z organami na szerokiej arkadzie. Ściany nawy i prezbiterium rozczłonkowane pilastrami. Stylizowane kapitele zdobi rokokowa snycerska dekoracja. Nawę i prezbiterium zamyka kolebkowe sklepienie z lunetami. Przed kościołem stoją dwie figury, z których jedna przedstawia świętego Józefa Kalasantego, założyciela zakonu pijarów i twórcy bezpłatnych szkół elementarnych dla biednych dzieci, ofiarowana przez Wojciecha Węglińskiego. Zaś druga poświęcona Matce Bożej Łaskawej, ufundowana przez Mariannę z Radzimińskich Wolską. Z jej także fundacji oraz sufragana lwowskiego Franciszka Olęckiego i okolicznej szlachty sfinansowano wykończenie wnętrza świątyni. Prace związane z wyposażeniem kościoła nadzorował ksiądz Kasper Józef Samuel Chróścikowski, herbu Bończa, który pełnił wówczas funkcję proboszcza oraz rektora kolegium pijarskiego, wykładając logikę, fizykę, matematykę i filozofię. Jest on autorem pierwszego podręcznika fizyki w języku polskim pod tytułem Fizyka doświadczeniami potwierdzona albo doświadczenia fizyczne przez kawalerów filozofii uczących się w Collegium Nobilium Scholarum Piarum publicznie czynione, polskim zaś językiem napisane przez księdza Samuela Chróścikowskiego, Scholarum Piarum filozofii i matematyki profesora.
Jego też książka Powinności każdego człowieka, która stała się podręcznikiem etyki w polskich szkołach pijarskich, wskazywała potrzebę opieki nad najbiedniejszymi. Ksiądz Samuel Chróścikowski przeżył w Chełmie 22 lata i tutaj zmarł 16 października 1799 roku. Nad wejściem do świątyni autora polichromii, nadwornego malarza króla Augusta III oznajmia napis Josephus Meyer Pinxit 1758. Na całość składają się kompozycje figuralne obrazujące tytuł kościoła, kult Matki Bożej i świętego Józefa Kalasancjusza oraz krajobrazy iluzjonistyczne, architekturalne, rzeźby, wazony, kwiatony, girlandy, muszle i kartusze, wszystko splątane w rokokową ornamentację. Kruchtę zdobi ewangeliczna scena faryzeusza i celnika z napisem Deus propitius esto mihi peccatori. Na ścianach prezbiterium scena powołania i rozesłania apostołów. Natomiast na sklepieniu Trójca Święta, Bóg Ojciec, Syn Boży ze stygmatami męki i krzyżem oraz Duch Święty w postaci gołębicy. W nawie głównej postacie ewangelistów z ich symbolami. Na suficie złoty monogram Matki Bożej Chełmskiej. Pod łukiem obraz Matki Bożej Łaskawej, nad chórem postać świętego Kalasantego. W ołtarzu głównym autorstwa słynnego lwowskiego rzeźbiarza Michała Filewicza miejsce centralne zajmuje barokowy krucyfiks z XVII wieku pięknej snycerskiej roboty, przesłaniany przez obraz Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Dziełem Michała Filewicza są także rzeźbione postacie czterech doktorów kościoła przy filarach nawy, a także krata ażurowa na chórze muzycznym, ambona i chrzcielnica. Złocenia i lakierowanie wykonane przez chełmianina Stefana Słomińskiego. Krata otaczająca chrzcielnicę oraz balustrady lóż kowalskiej roboty Macieja Starzyńskiego. Do malowania bogatych w treść i formy obrazów zaangażowano słynnego malarza Szymona Czechowicza, którego płótna są wystawiane m.in. w Rzymie, Warszawie, Krakowie, Wilnie i Lublinie. Dla chełmskiej świątyni namalował on obraz świętego Józefa Kalasantego i świętego Józefa Oblubieńca, świętego Kajetana z Dzieciątkiem, wielkiego jałmużnika i opiekuna sierot oraz Przemienienia Pańskiego, skopiowany z płótna Rafaela z Bazyliki świętego Piotra w Watykanie. W nawie zachodniej obraz Matki Bożej Łaskawej, szczególnie czczonej przez pijarów, pochodzi z kościoła rozebranego w 1753 roku. W ołtarzu nawy wschodniej obraz świętego Antoniego Padewskiego z Dzieciątkiem, a w kaplicy kopia obrazu Matki Bożej Częstochowskiej.
Wykończony i ozdobiony kościół konsekrował sufragan lubelski biskup Jan Kanty Lenczowski 28 października 1795 roku. Oryginalne dzwony zostały skonfiskowane przez władze carskie w roku 1874. Wtedy także z katedry na Górce Rosjanie zabrali srebrne antepedium, czyli ozdobną zasłonę stołu ołtarzowego w formie płaskorzeźby w srebrze zebranym z wotów dziękczynnych za cudowne łaski doznane od chełmskiej Madonny przez lud Chełmszczyzny, przedstawiające zwycięstwo sławnej cudami w swoim obozie Maryi pod Beresteczkiem, gdzie najjaśniejszy Jan Kazimierz, król Polaków, w obecności tego świętego obrazu, obrawszy hasło Najświętsza Maryja Chełmska, zwycięskim polskim orężem zniszczył sprzysiężony związek zbuntowanych kozaków ze Scytami przeciw państwu roku pańskiego 1651 10 czerwca. Chełmianie próbowali wykupić to niezwykłe dzieło, oferując Rosjanom znaczną sumę rubli zebranych przez wiernych, co w prasie cerkiewnej skomentowano: Z этого wnioskować возможно, что Поляки wysoko ceniat этот исторический памятник swojej dawno zabytej sławy. W Moskwie umieszczono je w Orużenej Pałatie, Muzeum Oręża. Z kolei w roku 1915 wycofujący się przed Austriakami Rosjanie zabrali z sobą także cudowny obraz Matki Bożej Chełmskiej. Dopiero po 49 latach część chełmskich skarbów zostało odzyskanych na podstawie traktatu pokojowego pomiędzy Rzeczpospolitą a Sowietami, zawartego w Rydze w roku 1921. Ponowne poświęcenie dzwonów z parafialnego odbyło się w sobotę 18 sierpnia 1923 roku, gromadząc duchowieństwo, władze i tłumy mieszkańców miasta. Zaś 4 września prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Stanisław Wojciechowski do katedry na Górce przywiózł chełmskie antepedium. Ówczesny biskup lubelski Marian Leon Fulman w przemówieniu powitalnym przypomniał dzieje Góry Chełmskiej i historię męczeństwa unitów, podkreślając, ileż niedoli przyszło z rąk Moskali na tą biedną ludność katolicką chełmską. Następnie przemówił prezydent. Obywatele! Różne rodzaje służby dla Rzeczpospolitej są tu reprezentowane, różne stany i wyznania, narodowości. Wszystkich was łączy to, że jesteście obywatelami Rzeczpospolitej i winniście jej zawsze i wszędzie wierność zachować. To szczególnie jest ważne do stwierdzenia na tej ziemi, która była ogniskiem nienawiści i uczucia, której polskość poddawano w wątpliwość i tępiono.
Dziś tu swoją obecnością stwierdzam, że jest to ziemia polska, że ziemia chełmska wchodzi jako nierozerwalna część w skład Rzeczpospolitej Polskiej. Jej godło razem z godłem ziemi lubelskiej stanowi godło województwa lubelskiego i jest cząstką klejnotu Rzeczpospolitej, który na sobie noszą. Po stwierdzeniu naszej siły, po triumfach oręża naszego, teraz przyszedł czas na pracę spokojną. Szczęść wam Boże w tej pracy. Niestety, obraz Matki Bożej Chełmskiej zaginął w zamęcie wojny i rewolucji. W ołtarzu głównym chełmskiej katedry umieszczono zatem kopię, wykonaną w 1938 roku przez chełmskiego malarza Władysława Ukleję. Świątynia, która przez 170 lat była jedynym parafialnym kościołem miasta. Dokąd Polacy uciekali się w chwilach ucisku i niedoli. Skąd dzwony ogłaszały trwogę lub żałobę. Ale i gdzie po dziś dzień, w chwilach szczęśliwych dla miasta, kraju i świata, wdzięczni chełmianie wraz ze śpiewem dzwonów wznoszą uroczyste Te Deum Laudamus. Kościół pod wezwaniem Rozesłania Świętych Apostołów do dziś jest jedną z najpiękniejszych ozdób architektonicznych Chełma.